Ok, nadrabiamy zaległości, ciśniemy z pigwowcem. Tak, to jest pigwowiec, nie mylić tego z pigwą. Pigwa jest dużo większa, wielkości jabłka. Kształt ma bardzo podobny, tylko że pigwa jest zielona i włochata. To jest małe i żółte. Słoiczki pomyte, naszykowane, pigwowiec wymyty. Bierzemy się dalej za robotę. Teraz deska, ostry nóż i musimy się pozbyć tych gniazd nasiennych. Ostry nóż dlatego, bo owoce pigwowca są bardzo twarde. Bałaganu będzie przy tym. Owoce pigwowca mamy już oczyszczone z gniazd nasiennych. Czas na trochę cyferek. Pigwowca mamy 2,4 kg. A robimy to 1 do 1, więc będziemy potrzebować 2,5 kg cukru. Pigwowca mamy zważonego, więc teraz trzeba go pociąć w plasterki, żeby było szybciej. Ja użyję technologii. Można to zrobić nożem. Nożem zeszłoby się nam trzeci dzień. Teraz na każdy kilogram tak zmielonego pigwowca dodajemy kilogram cukru, stosunek 1 do 1. Nigdy nie dajemy mniej cukru, bo pigwowiec zacznie fermentować. Możemy dać więcej, ale nigdy mniej. Mieszamy, mieszamy, aż dobrze wymieszamy. Jak już dobrze wymieszamy, to wkładamy w słoik, ugniatamy i tak pod sam wierzch. Nałożone, zakręcone, odstawiamy w ciepłe miejsce, czekamy, aż pigwowiec puści sok, zrobi się nam z tego syrop. Syropu dodajemy sobie do herbatki. Smakuje jak cytryna w herbacie. Walory mniej więcej te same, duża zawartość witaminy C. Zapach, tego Wam nie wyślę, zapach jest to błędny, cytryna się chowa. Na zdrówko i smacznego. Powiem Wam, że dobre, bardzo dobre.